Mikołaju, Mikołaju, przybądź do nas dziś. Uwaga! Trzy, nie, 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 moment! Trzy, cztery!
Tradycyjnie 6 grudnia na Placu Wolności Nidzicki Ośrodek Kultury zorganizował mikolajki dla maluchów. Od godziny 10 na placu przed ratuszem zaczęły zbierać się maluchy z nidzickich przedszkoli. Tańcem i piosenką rozgrzewały się, oczekując na przybycie Mikołaja. Zgodnie z tradycją burmistrz wspólnie z maluchami zapalił światełka na pierwszej w tym roku choince w naszym mieście.
Czyli 10,
9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Odpalamy!
Święty w tym roku zrezygnował z pomocy swych wiernych reniferów i wraz z Kubusiem Puchatkiem wjechał na Plac Wolności wozem strażackim.
Wszyscy skaczą, wszyscy skaczą, wszyscy! Pięknie, pięknie, ale fajnie. Niech Mikołaj zobaczy, że my nie śpimy. O, jest Mikołaj.
Przyleciałem z reniferami, aczkolwiek schodząc do komina, oczywiście rozdając prezenty, zablokowałem się, bo niestety muszę testować wszystkie cukierki, jakie wychodzą, wszystkie serie. No i tak musiałem tam poczekać, aż odebrała mnie straż pożarna. Tak jak tam widzicie. Przyjechali normalnie dwoma wozami bojowymi. Martwią się o Mikołaja, żeby mu się nic nie stało.
Dzięki Mikołajowi i uprzejmości strażaków przedszkolaki miały okazję zapoznać się z bliska z wyposażeniem Nidzickiej Straży Pożarnej. Jak zapewnia Mikołaj, dzieci w tym roku były grzeczne.
Bardzo grzeczne, bardzo dobrze się bawiły. Jak co roku, co prawda, ale bardzo fajne dzieciaczki rosną na pociechę Nidzicy.
Więc każdy z maluchów otrzymał prezent, który wywołał na ich twarzach słodki uśmiech.